Dzień dobry, witam serdecznie, Rafał z Detailing Ozon Mat. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać następny ozonator, żebyście nie powiedzieli, że reklamuję jakąś firmę. Otóż nie reklamuję. Wszystkie moje filmy, które Wam przekazuję na temat ozonatorów, jest to około 5 lat używania ozonatorów, a od 4 lat już tak bardziej zaawansowanie. I tutaj dodatkowo dokupiłem sobie, ponieważ chciałbym rozszerzyć swoją wiedzę, bardzo polecam książkę pana Andrzeja Lanckorońskiego. Jest to lekarz, który przeprowadził kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy zabiegów ozonoterapii. O tym może opowiem na sam koniec, jak dojdziemy do epizodu ozonoterapia w lecznictwie, kosmetyce takiej do codziennego użytku dla ludzi oraz dla sportowców. Tylko pobieżnie powiem, ponieważ ja nie jestem lekarzem, także resztę możecie znaleźć sobie materiałów na telewizji NTV czy tam innej niezależnych telewizjach. No i tam dość ciekawych rzeczy sobie możecie doczytać, znaleźć. Polecamy też wywiady pana Dariusza Wyzdrała, czy Wezdrała, przepraszam, jeżeli przekręciłem. Jest to człowiek, który generalnie ma jeszcze dużo, dużo, dużo większą wiedzę, jeżeli chodzi o ozonowanie, tym bardziej olei, olei leczniczych, olei kosmetycznych. To jest jego taka mekka, dużą wiedzę ma na temat ozonatorów, jeszcze większą ode mnie, ale ja działając na tym lokalnym rynku detailingu, ponieważ w okresie tych ciężkich dni, żebyście nie myśleli, że kręcę to, bo jest COVID-19 i zależy mi na oglądalności. Jeżeli tak myślicie, wyłączcie od razu ten kanał, nie oglądajcie go, tu nie ma nic specjalnego, żeby sobie podbić publikę. Nie, zależy mi na przekazaniu Wam rzetelnych informacji teoretycznych i praktycznych, które spraktykowałem w swoich testach konsumenckich. Przekazując tą wiedzę, mam nadzieję, że kupując sobie ozonator taki czy inny, spożytkujecie to naprawdę z dozą takiego dobrego i spokojnego rozumowania, bo źle stosując ozonatory, bo teraz jest taki boom na te ozonatory, gdzie ceny poszły niemiłosiernie do góry, jest mi bardzo przykro z tego powodu. Rozumiem, że gospodara musi się nakręcać, ale mówię, no to jest szok po prostu to, co widzę, gdzie ozonatory Tego typu, tej wielkości. To jest następny ozonator, tak jak Wam mówiłem, od 16 do 60 gram może dawać w zależności od wilgotności, ale o tym powiem przy budowie ozonatorów. Tutaj tylko chciałem taki krótki film Wam pokazać, jak generalnie obliczać powierzchnię do ozonowania mieszkań, bo to jest chyba dla Was dość ważne, bo jeżeli chodzi o ozonowanie samochodów, to 5-7 gram ozonatora przelotowego Wam wystarczy 15-20 minut w aucie osobowym. Zostawiacie na pół godziny, później sobie wietrzycie. Cykl należy powtórzyć niejednokrotnie, trzeba to powtórzyć czasami dwu-, trzykrotnie w odstępach godziny po ozonowaniu. Czyli tak, ozonujemy auto, pół godziny przerwy, wietrzymy auto, zostawiamy je na godzinę takie wywietrzone i jeszcze raz ozonujemy auto i cykl należy powtórzyć co najmniej dwukrotnie, niejednokrotnie. Czy to ozonatory tego typu przelotowe, ja Wam pokażę. Tak jak tu mamy, gdzie są dwa wentylatory, które zasysają powietrze i mamy tutaj możliwość ustawiania odpowiednich stężeń 7, 7, 14, załączenie, wyłączenie i 2 gramy więcej, bo jonizatory są tu włożone, płytki jonizacyjne, o tym zaraz też powiem, gdzie nam podbija do 16 gram. No i mamy załączenie, wyłączenie, całkowicie timer dość fajny, ciekawy, dodatkowo jest jeszcze do tego pilot. A, ważna sprawa, przy samochodach jak robicie, nie załączajcie klimatyzacji, róbcie to sobie w taki sposób, że wyjmujcie sobie te filtry kabinowe, obieg zamknięty, nadmuch centralnie, który jest na środek, na kierowcę, rozchylamy na boki, stawiamy jak najdalej ozonator na podszybiu czy z tyłu, na tylnych fotelach najlepiej. Wcale nie jest dobrym pomysłem stawianie tego ozonatora na przednim fotelu pasażera, z tego względu, że zbyt wielkie stężenie walimy od razu w nogi, gdzie niby jest zasysane do dołu, ale nie do końca równie się to rozprowadza, równo się to rozprowadza. Jeżeli chodzi o samochody, różnie te kanały są pobudowane, chociaż generalnie schematyka budowy kanałów do wentylacji auta mniej więcej jest podobna, ale samochody mają różną budowę, także lepiej jest stawiać z tyłu na podszybiu. I temperaturę zachowujcie najlepszą między 15 do 22 stopni. Róbcie to, jeżeli jest gorące lato, albo wcześniej rano, albo pod wieczór, przy niskiej tak naprawdę wilgotności. Wygrzejcie auto lub osuszcie auto, ale klimę wyłączajcie, załączajcie obieg wewnętrzny, wentylator nadmuch na jedynkę, nie na dwójkę, na jedynkę, żeby sobie powoli cyrkulował. I mówię, przy stężeniu 5-7 gram Wystarczy Wam około 20-25 minut. Przy stężeniu od 7 do 14 to jest mniej więcej 18, 15, 14 minut i lepiej to powtórzyć w kilku cyklach, żeby nie utlenić generalnie tych materiałów, no bo wiadomo, w większości tych ozonatorów, które używacie, czy sobie budujecie z tych chińskich płytek różnego rodzaju, no to one wytwarzają bardzo dużą ilość tych złych ozonków. O tym nie będę się rozpowiadał, możecie sobie doczytać w Wikipedii czy gdzie indziej, ale powodują utlenienia generalnie materiałów. Bardzo szybko tapicerek samochodowych, kierownic skórzanych, gum i wielu innych plastików, a nie daj Boże plastików malowanych w szczególności tak zwanym tym płynnym chromem, tak? No dobra, ale wracamy. Skupiamy się na mieszkaniach. Jeszcze raz, żebyście nie powiedzieli, że posiadam jeden ozonator i go reklamuję, więc to jest inny ozonator z innej półki, generator ozonu tak zwany, czyli ozonator. Rok budowy, tak jak tu widzicie, 2015, 230 W, IP ochronności 20, wydajność ozonu stała między 10 a 16 gram. Jest to podyktowane tylko i wyłącznie wilgotnością powietrza i otaczającym nas powietrzem atmosferycznym, czyli ciśnieniem, a oprócz tego też temperaturą, bo temperatura też ma kluczowe tutaj zadanie. Ale generalną rzeczą, którą jest, to musicie zrozumieć, że nie wytworzycie z takich generatorów przelotowych więcej niż 1 do 3% ogólnego, góra 4, gdzieś tam czytałem, procent ogólnej kubaltury, w którą tam ozonujecie, dajmy na to, danego pokoju, tego stężenia w powietrzu atmosferycznym. No tak już to jest. Gdybyście używali ozonatora z tubą zamkniętą, gdzie jest wlot powietrza, jest zasysany przez tubę w środku i wężyk silikonowy Wam wypuszcza o dużym stężeniu i macie podpięty koncentrator tlenu, czyli tak zwaną tą suchą sprężarkę, która Wam czyści te powietrze i tam jest przepływ chyba, z tego co pamiętam, 5 litrów chyba na minutę czy na godzinę. Nie chcę Was oszukać, bo już w tej chwili nie pamiętam. Sobie ustawiacie, jakie tam ma być. Następują te wyładowania koronowe w tej zamkniętej tubie, radiatory odprowadzają ten ciepło, macie praktycznie 93% czysty tlen i on Wam się rozprowadza po pomieszczeniu. Nie ma tych ozonków szkodliwych, raz, że z budowy lampy, która jest, dwa, że generalnie z czystości tlenu, pozbawienia go wilgotności, odpowiedniej temperatury, odpowiedniego ciśnienia i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, my skupiamy się generalnie na kubalturze. Jak sobie generalnie taki pokój jak ten, który ma mniej więcej, słuchajcie, zmierzymy go, do mierzenia, jakie jest stężenie ozonu sobie dobrać do danego pomieszczenia, jest fajnym urządzeniem taki dalmierz, obojętnie jakiej firmy, ja akurat mam tego, Boscha jakiegoś tam.
I teraz fajną rzeczą jest zrobienie, ustawienie sobie na metry kwadratowe, czyli ustawiamy sobie, dajmy na to, tak jak my tutaj mamy okno, ustawiamy sobie go, przyciśniemy sobie raz, pojawi nam się dioda lasera, spójrzcie. Widzicie? Pojawia nam się dioda lasera i tutaj też jest ta dioda lasera. Przyciskając raz, mierzy nam generalnie, powinienem zmierzyć szerokość, no ale nie ma to znaczenia. Zmierzył nam tam powiedzmy szerokość. Pokój jest mniej więcej taki sam, pi razy oko razy drzwi. Teraz mierzę, dobrze, długość nam zmierzył. Teraz mierzymy wedle wyświetlacza, mamy diodę, zniknęła nam ta dioda, pojawia nam się znowu. Mierzymy szerokość, bo długość już zmierzyliśmy, przepraszam za moją pomyłkę. I mierzy nam. No i mamy obliczone, mamy tą szerokość i mamy 11,83 metra kwadratowego. I tak sobie można mniej więcej dobierać, że te stężenia to nam wychodzi pi razy oko razy drzwi przy 10 gramach to nam wyjdzie, czyli tak, przy 10 gramach to on nam będzie produkcji ozonu na godzinę, to on nam będzie wysysał po godzinie stężenie progowe około 100 metrów sześciennych. To jest pomieszczenie o powierzchni około 40 metrów kwadratowych i wysokości 2,5 metra. Tak zazwyczaj podają wszyscy producenci. Natomiast powiem Wam, że działanie bakteriobójcze ozonu występuje w stężeniu około 13 mg na decymetr sześcienny. Jest ono około 50 razy skuteczniejsze od chloru i 3000 razy szybciej działa. Natomiast jak sobie dalej obliczać takie właśnie pomieszczenia, no to Wam pokażę. Metry kwadratowe mieliśmy, czyli wyszło nam prawie 12. Ja przestawiłem go sobie na ten dalmierz na metry sześcienne. Czyli mi wyszło około 32 metrów sześciennych. I przyjęte jest, że około 1 gram pracy generatora ozonu na godzinę załatwia nam 10 metrów sześciennych. Jest to takie odświeżenie, bym powiedział, w tym stężeniu progowym pomieszczeń i tak dalej. Jest to minimum, które jakieś tam nam bakterie, wirusiki zaczyna zabijać. Natomiast żeby ten 1 gram w takim pomieszczeniu, czyli pokoju na 10 metrów sześciennych, mówimy o ozonatorach przelotowych, na płytkach nam zdezynfekował tak naprawdę, czyli takie zrobił regresywne zabijanie tego wszystkiego, on by musiał pracować około 2 godzin. Dlatego ja przyjmuję założenie, że na 10 metrów sześciennych minimalnym takim stężeniem progowym jest dla mnie 1,7 grama produkcji generatora ozonu na godzinę. Czyli tak jak tutaj nam wyszło około 31, prawie 32 metrów sześciennych, bo wysokości pomieszczeń mamy różne, czyli przy stężeniu 10 gram on by musiał nam pracować, moi mili, około 45 minut w tym pomieszczeniu, żeby to wszystko nam załatwić. Oczywiście ważnym jest, żebyśmy zamknęli tak kratki wlotowe. Bardzo fajną funkcją jest na przykład wcześniej zjonizować sobie powietrze, czyli ustawić taki jonizator. Możemy sobie w pomieszczeniu, które zamierzamy ozonować lub ozonujemy jakieś inne podobne pomieszczenie, czyli następny pokój, więc ustawiamy sobie taki jonizator, niech on sobie popracuje dobre i pół godziny, on nam nasyci jonami ujemnymi część tego pomieszczenia, przemiesza, ale wtedy te stężenie nam się trochę podniesie. Tak jak tutaj mamy przy budowie, ten ozonator jest akurat zbudowany na lampach czy też tubach otwartych przelotowych. I mamy tutaj dwie elektrody, dwie siódemki, ale mamy też TP. Są to takie płytki, tak jak tutaj są w środku umieszczone, tak pokątnie Wam pokażę tutaj. Tak będzie, o, widać, ale to pokażę przy budowie ozonatorów i jonizatorów. Są to takie płytki jonizacyjne, które nam wytwarzają przy bardzo małym stężeniu wytwarzania ozonu jony ujemne i one powodują właśnie niejako szybsze nasycanie tym ozonem. I bardzo ważna rzecz. Przy takich pomieszczeniach, przy tych płytkowych, wynoście sobie kwiaty, elektronikę, czyli jak telewizory, zasłaniajcie sobie folią, to jest ważne. Przy tubowych już tak niekoniecznie. I próbujcie od spodu, żeby podnieść niejako działanie tego ozonu, od spodu tutaj umieścić sobie wentylator. Tak? On Wam będzie podbijał ten ozon do góry, dolne powietrze, które idzie do góry, będzie zasysane. Ozon jest cięższy i gęstszy od powietrza, więc będzie Wam opadał na dół. I mówię, bardzo fajną rzeczą jest naprawdę zostawienie takiego ozonatora sobie gdzieś na około godzinę, nawet w tym stężeniu progowym 14. I tak, ustawiacie ozonator wysoko, najwyżej jak to możliwe. Nie macie na przykład, bo bardzo często w firmach używają sobie tak jak do aparatów statywów, ale używają statywy na przykład około 2-metrowe, regulowane do tego, do rzutników jakichś, które wyświetlają, trochę tam ważą, jest taka półka, na tej półce sobie stawiacie ten ozonator i on do góry pracuje. Także przy wyliczaniu pomieszczeń mierzcie metry sześcienne i przyjmijcie 1,5 grama, 1,7 grama na 10 metrów sześciennych przy temperaturze 20-22 stopnie Celsjusza. No bo tak mniej więcej panuje. Wcześniej oczywiście fajnie jest wywietrzyć takie pomieszczenie. No i to chyba z reguły tyle. To takie moje porady, jak to sobie wyliczać te stężenia, bo dużo firm w tej chwili, uważajcie na to. Fajnie jest mieć miernik ozonu, ale dobry miernik ozonu, na przykład Dragera, kosztuje około 5-6 tysięcy. To mamy w takim zestawieniu przy normalnych cenach 2,5 ozonatora takiego lub większe ozonatory. Czy to z ozonu 3 od Paruszewskiego, tak jak tutaj mamy, czy z Bitowu, z Korony, tam chyba ta 40 około 4000 kosztuje, z Blue Planet, tam nie wiem, 20 około 6. To takie cztery firmy, które Wam powiedziałem. Fajnym producentem jest też producent tub ozonowych, lamp ozonowych Netek, ale no to tej wiedzy jest dużo, nie chcę tutaj wszystkiego przekazywać. My się tutaj skupiamy generalnie na pomieszczeniach. Czyli jedna ważna zasada. Wietrzymy pomieszczenie. Dwa, jeżeli to możliwe, nasycamy powietrze jonami ujemnymi. Trzy, obliczamy sobie metry sześcienne pomieszczenia. Cztery, można dokonać, jak macie pomiar wilgotności, ale zazwyczaj, tak jak nawet takim zwykłym, spójrzcie sobie tutaj, mamy, ja tu mam 21% wilgotności, temperatura 25 stopni, to już taka graniczna temperatura jest, więc warto by było schłodzić te pomieszczenie do 22-3 stopni, oczywiście pozakręcać grzejniki, pouchylać okna, czyli tak jak mówiłem, wywietrzyć, sprawdzić tą wilgotność, obliczyć metry sześcienne, zamknąć okno, postawić ozonator. W stężeniu mówię 10 gram, on musi pracować na te 30 metrów sześciennych około tam 45 minut, to jest takie minimum, a zalecane jest godzinę, żeby popracował, a niektórzy mówią nawet, żeby półtorej. Ja zostawiam godzinę i jest fajnie. Przy tym stężeniu akurat 14. Przy siódemce no niestety musi pracować 2 godziny. Może to być w cyklach przerwanych. I jeszcze bardzo ważna zasada, bo dużo ludzi na przykład ujmuje się tym, że jeden ozonator kupuje o bardzo dużej mocy, w bardzo dużej wydajności do ozonowania pomieszczeń. To tak nie do końca. Lepiej jest mieć 2-3 mniejsze ozonatory w stężeniach po 7 czy 14 i rozstawić je generalnie dookoła, niż jeden potężny, bo to nasycenie ozonu z każdej strony będzie dużo szybsze niż tego jednego wielkiego, który będzie generalnie Wam rozwalał z tych tutaj kanałów wylotowych. Jak tutaj widzicie, to są te lampy, jedna jest wyżej, niżej, druga jest wyżej. To są owinięte jakimś tam drutem, najprawdopodobniej albo kwarcowym, albo irydowym, nie znam tej budowy tego do końca. Wiem, że Korona wymyśliła jeszcze sobie, że te druty chyba są pokrywane platyną, a platyna ma to w zasadzie, że jest mega fajnym, tak zwanym nie do końca bym powiedział utleniaczem, natomiast niejako zwiększa i podtrzymuje nasycenie tego ozonu, czystego ozonu. Jeszcze raz mówię, czystego ozonu z koncentratorów tlenu. Także no, ale nie znam budowy ozonatorów Korony, zapytałem ich, firmy Korony, do tej pory się nie odezwali, milczą, jest mi smutno, przykro, bo chciałem dla Was, dla swoich konsumentów, użytkowników zrobić taki krótki filmik, teścik. Przepraszam, że pogadanka taka długa, ale żebyście wiedzieli. Ozonatory, ciąg dalszy, Rafał z Detailing Ozon Mat, obliczanie stężeń progowych mniej więcej do kubatury pomieszczeń, czyli metrów sześciennych. No to chyba takie krótkie podsumowanie, tak? A i ważną cechą jest jeszcze, przepraszam, że nie powiedziałem, bo za dużo tej wiedzy mam w głowie i chcę Wam ją przekazać, bo dużo ludzi się kłóci ze sobą, jeżeli chodzi o tak zwaną mgłę. Tak, rzeczywiście przy dużym stężeniu progowym powstaje tak zwane zamgławianie ozonem. I to się robi zazwyczaj już drugi raz. Jest to aspekt tak naprawdę na dalszą rozmowę. To tam mógłby Wam wytłumaczyć więcej pan Dariusz Wyzdrał. Ja znam tylko podstawy, że bardzo duże stężenie progowe jest właśnie ukazywane taką mgłą. Ale ona nie musi do końca wystąpić na samym początku ozonowania pomieszczenia. To też jest bardzo ważna cecha, którą chcę Wam przekazać. Pierwszy raz jak ozonujecie pomieszczenie, które nigdy nie było ozonowane, będziecie czuli takie różne pochodne związki lotne. To nie do końca jest czysty ozon. I w tym momencie mógłbym powiedzieć, że po części się ten zabieg udał, natomiast warto by było zrobić przerwę, tak jak Wam powiedziałem, czyli godzina, półtorej zostawiamy wtedy te pomieszczenie nasycone ozonem, później wietrzymy około godziny i drugi raz w tym samym stężeniu robimy te pomieszczenie i czekamy już 2 godziny, później półtorej godziny wietrzymy i dopiero wtedy jest zrobione to pomieszczenie. Natomiast cechą ważną, którą chciałem Wam powiedzieć, że na przykład pierwszy raz ozonujemy tutaj sobie te pomieszczenie, ten pokój, który tutaj Wam pokazuję, i za miesiąc robię powtórkę.
I uwierzcie mi, że drugi raz robiąc te ozonowanie już może być w niższym stężeniu progowym, czyli na początku pierwszy raz robiliśmy w 14, w drugi raz po miesiącu, po dwóch, po trzech nawet robimy ozonowanie i wchodzimy, dopiero czujemy czystość tego pomieszczenia. Dlatego, tak jak powiedział pan Dariusz Wyzdrał, on to robi w trzech krokach, jest to na pewno lepsze i skuteczniejsze, ale to są już ozonatory o bardzo dużych kosztach i nikt generalnie tutaj z tych naszych firm, broń Boże, nie oceniam wszystkich, ale w większości firm nie kupi takich profesjonalnych ozonatorów, które kosztują po 30, 50, a nawet 120 tysięcy do ozonowania pomieszczeń. Tym bardziej takich komercyjnych pomieszczeń typu hotele, jakieś tam powiedzmy garaże, nie garaże, magazyny, nie magazyny, chłodnie, bo to nie ma większego zastosowania. To jest moje osobiste zdanie i zdanie testów konsumenckich. Także to tyle chciałem Wam pokazać, powiedzieć, ale mówię jeszcze raz, proszę Was, jeżeli macie możliwość dla Waszego zdrowia i Waszych generalnie całej rodziny, może powiem tak, kupcie sobie tą książkę. Nie jest to duży koszt, około 50 zł, a naprawdę doznacie szoku, co tu jest opisane o możliwościach ozonu, zastosowania ozonu w ozonoterapii. Ja nie będę się na ten temat wypowiadał, ponieważ tu są prawa zastrzeżone, ale dla mnie książka największa łapa w górę, jaką mogę powiedzieć. Wszystkie palce nawet dam do góry, naprawdę. Człowiek, ten pan Andrzej Laskoroński, pełen szacun dla niego i to tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie, za wspieranie nas miłymi i tymi niemiłymi komentarzami, bo na wszystkich komentarzach się uczę. I pozdrawiam Was serdecznie. Rafał z Detailing Ozon Mat z Płocka. Trzymajcie się, stężenia progowe, jak je wyliczać.